3, 2, 1, start!
Myślę, że nasz Chrzanowski Cross Świętego Mikołaja już po prostu chyba wrósł w tradycję chrzanowskich biegów. Rozgrywamy go po raz szósty. W tym roku zgłosiło się ponad setka zawodników. Dodatkową jakby atrakcją jest to, że rywalizują też szkoły ponadgimnazjalne powiatu chrzanowskiego, także oprócz rywalizacji takiej indywidualnej jest także rywalizacja zespołowa szkół. To jest właściwie taka zabawa biegowa, dlatego że tutaj każdy może uczestniczyć, kto tylko jakby zdeklaruje się, że jest zdrowy i może startować. Tutaj też jest taki cel, myślę, że bardzo ważny, charytatywny, dlatego że wpisowe z tego biegu jest przeznaczone na leczenie Maxa Tomali, więc każdy uczestnik może, wpłacając wpisowe, pomóc w leczeniu. No i są też jakby atrakcje sportowe, czyli rywalizacja. Ci najlepsi wykręcają czasy gdzieś w okolicach 20 minut. Są zawodnicy, którzy 30 minut i parę jeszcze minut dołożą do czasu przebiegnięcia. Chodzi o zabawę, pomaganie, no i o zdrowy tryb życia. Tutaj też ta trasa to nam się takim robi powoli chrzanowskim klasykiem. Startujemy z osiedla Niepodległości, Doliną Luszówki, Doliną Chechła, zakręcamy przed jeziorem Chechło i wracamy z powrotem, także jest równe 5 kilometrów. Myślę, że tutaj, biorąc pod uwagę to, że to jest teren leśny, dwie piękne rzeczki płyną, naprawdę jest to trasa urokliwa.
Brawo.
Jeżeli chodzi o jakby atrakcje dodatkowe, to każdy uczestnik za przebiegnięcie otrzymuje piękny medal. Najlepsza trójka w każdej kategorii wiekowej otrzymuje okolicznościowe statuetki. Natomiast dodatkowo jeszcze wszyscy uczestnicy są częstowani pyszną strawą, że tak powiem.
Trójka w 20 się zmieści.